Strach, który widzę w oczach, znam. Widziałam go nieraz. Serce ludziom pęka w szwach. Coś rozrywa duszę nam. Świat kiedyś runie na nasz kark. Myśląc o tym cała drżę, bo to nie jest całkiem fair, żeby walczyć o swój sen. Nie czekam na znak, nie czekam na znak, nie czekam.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku niezwykłego programu, mianowicie programu, który prezentuje osoby zdolne, utalentowane, osoby z pasją, które zarażają tak naprawdę innych tą pasją. Dzisiaj odcinek nietypowy, bo kobiecy. Gościmy dzisiaj właśnie na tym wspaniałym obiekcie Mosiru, dawnym miasteczku rowerowym. Gościmy Wiolkę Marcinkiewicz. Temat bardzo, bardzo interesujący, czyli pasja, muzyka, talent i kobieta wamp, kobieta dynamit, kobieta wulkan, która właśnie tą swoją energią, tą swoją pasją, tym swoim zaangażowaniem zaraża wszystkich wokół, jest cały czas uśmiechnięta i cały czas ma mnóstwo energii. Ja zaraz zapytam, jak to robi i czy zdradzi nam jakieś szczegóły swojej dalszej, swoich pomysłów na przyszłość, jeżeli chodzi o swoją indywidualną pracę, a także pracę z zespołem Opium. Violka Marcinkiewicz, witam serdecznie.
Witam, Aniu, bardzo serdecznie.
Bardzo Ci dziękuję, że się zgodziłaś dzisiaj być tutaj z nami i porozmawiać ze mną i przybliżyć swoją sylwetkę osobom, które jeszcze Cię nie znają. Myślę, że takich osób nie ma, ale jeśli ktoś zgłębia Twoją pracę, widzi Twoje zaangażowanie, to na pewno ten wywiad będzie dla niego inspirujący i będzie chciał może się z Tobą spotkać.
Bardzo dziękuję, Aniu, za zaproszenie na wywiad. Co do tego uśmiechu, to nie znam przepisu, to po prostu w środku jest we mnie taki uśmiech. I to tyle. Trzeba być pozytywnie nastawionym po prostu i wszystko wtedy gra.
Ja odkąd poznałam tak naprawdę Wiolkę, to poznałam ją jako osobę taką właśnie uśmiechniętą i pełną optymizmu. I tak naprawdę ty cały czas jesteś taka uśmiechnięta i pełna optymizmu. I wiele osób mi mówi, że jak się z tobą spotyka, to właśnie zarażasz taką swoją energią i pasją. I ten właśnie twój temperament i charakter pomaga ci na pewno w twojej pracy.
Zdecydowanie otwartość, właśnie taka ciepło, tak jak powiedziałaś, bardzo pomaga, ponieważ zbieram sobie ludzi, którzy w jakiś sposób mnie lubią właśnie i tak, no i tyle, no co więcej. Po prostu taka jestem.
Swoją karierę rozpoczęłaś jakiś czas temu. Czy był jakiś impuls, który pchnął cię do tego, żebyś właśnie zaczęła śpiewać? Czy może rodzice, Czy może znajomi, czy może nagle pomyślałaś sobie w zerówce, że ja chcę śpiewać i muszę być piosenkarką?
Wiesz co, ja zawsze powtarzałam, że jak byłam malutka, to strasznie się darłam. I rodzice po prostu, i to jest coś w tym naprawdę, i rodzice, no, tata szczególnie, po prostu wiedział, że coś jest na rzeczy i w wieku 6 lat, jak już oczywiście byłam trochę większa, jak mogłam już samodzielnie wystąpić, zapisał mnie tutaj do MOK-u, do Cudów Szuroków wtedy jeszcze, gdzie śpiewaliśmy, robiliśmy teatrzyki, przedstawienia. No i zaczęło się od tego momentu. Uczęszczałam z 3 lata, no i wyszło szydło z worka, <laughs> że tak powiem. A później już powiem tak w skrócie, kontynuowałam po prostu w szkołach muzycznych i nie tylko właśnie. No a później od 15 roku życia zaczęły się programy muzyczne. Też tata mnie pchnął po prostu, bo ja nie byłam taka na początku otwarta i bardzo nie chciałam, ale tata mówi spróbuj, spróbuj, no i tak się zaczęło w sumie. W ten sposób.
Tak naprawdę to kariera muzyczna, zwłaszcza tutaj w naszym regionie, czyli w Nowym Sączu, jest dosyć ciężka. Trudno się w ogóle przebić w tej branży muzycznej. Jest wiele młodych ludzi, którzy rozpoczynają swoje kariery, natomiast w pewnym momencie, jak pojawia się jakaś przeszkoda, po prostu się poddają, trudno jest im się przebić. Natomiast tutaj twoja historia jest no, podobna, prawda? Tylko że właśnie w pewnym momencie, kiedy pojawiły się przeszkody, ty się nie poddałaś. I ile było tych przeszkód, czy w ogóle były takie przeszkody, bo no, obserwując tutaj scenę muzyczną w Nowym Sączu i młodych ludzi, jest naprawdę ciężko. Jak to było w twoim przypadku?
Wiesz co, było mnóstwo przeszkód, mnóstwo też było nie porażek, bardziej takich może lekcji życiowych. Wiesz co, ja mam dość, wydaje się, że nie, ale ja mam dość silny charakter i ja jak coś sobie wezmę za cel, na coś się uprę, to mimo wszystkich przeciwności losu, chociażby zrzucili tu na mnie nie wiadomo co, to ja i tak będę szła do przodu. Po prostu podniosę się, tak jak się mówi, założę koronę z powrotem i idę do przodu. I tak jest z muzyką też. Ja powiem tylko, że w tej branży i w tym świecie trzeba mieć mnóstwo siły, mnóstwo dystansu do siebie, mnóstwo pokory i mnóstwo siły. Mnóstwo siły, siły charakteru przede wszystkim. I najważniejsze, nikogo nie słuchać naokoło. Posłuchać tylko dobrych rad, później sobie je przeanalizować, czy to faktycznie były dobre rady. No i cały czas do przodu.
No właśnie, nie słuchać tego, co się dzieje wokół, bo ludzie cię kochają, ale na pewno zdarzają się też negatywne komentarze. Ja wiem, że czasami jak ludzie mają właśnie nie silny charakter, tylko są trochę słabsi, to czytając jakieś negatywne komentarze po prostu się załamują. Ty mówisz, że nie czytasz, tak? Nie czytasz. Czy takie komentarze negatywne są?
Najwięcej jest takich komentarzy, ponieważ najłatwiej jest napisać coś złego. Szczególnie to mogą pisać osoby, które w jakiś sposób są niespełnione i po prostu wylewają wręcz. To są może niekoniecznie hejterzy. No, ja bardzo na przykład lubię obiektywne takie opinie i wtedy na przykład ja zawsze z uśmiechem czytam wszystkie te opinie i uśmiecham się dalej i w ogóle mi to nie przeszkadza. Wręcz czytam i myślę sobie, okej, fajnie, spoko.
Nie mam problemu, nigdy się nie załamałam na przykład. Ja miałam bardzo ciężki okres, jeżeli chodzi o znaczy wspaniały i jednocześnie ciężki, kiedy to tak naprawdę wyruszyłam w szerokie wody po Must Be The Music drugiej edycji, gdzie wtedy programy były bardzo popularne i wtedy jak byliśmy w programie, to wszyscy ci w programie byli, no można powiedzieć, popularni i mnie też to gdzieś tam chwyciło. Przy okazji miałam małą wpadkę, o której nie lubię przypominać, ale wiem, że była i naprawdę osoba w moim wieku załamałaby się totalnie i pewnie już nigdy nic więcej nie chciałaby robić, a ja do dziś dalej prężnie działam cały czas, więc no mówię, no siła charakteru.
Jest teraz bardzo ciężki czas, bo mamy pandemię.
Najgorszy.
To jest czas naprawdę bardzo ciężki dla wielu branży, wielu zawodów, wielu przedsiębiorców, ale tutaj twoja branża, branża muzyczna bardzo ucierpiała. Natomiast obserwując cię, zauważyłam, że razem z Arturem Kmiecikiem, gdzie działacie, zresztą bardzo serdecznie pozdrawiamy <laughs> Artura, działaliście prężnie w mediach.
Pozdrawiamy Artura.
Widać was było, że nie poddawaliście się jednak. Mieliście koncerty online, które były bardzo, bardzo popularne, bo z tygodnia na tydzień tych widzów było coraz więcej.
Było.
I tutaj jednak wy działaliście, cały czas nie poddaliście się i widać tego efekty. No ale tak naprawdę powiedz, jak w tym okresie, bo teraz też jest ciężko, ale mam nadzieję, że cały czas gdzieś tam już będzie coraz lepiej, ale jak było właśnie, jak przetrwaliście ten trudny czas pół roku takiego tak naprawdę najpierw przymusowego siedzenia w domu, potem pomału gdzieś tam zaczynaliście się otwierać, prawda? Jak to było tutaj w waszym przypadku?
To znaczy na początku wizja tego wszystkiego była taka wręcz no, przerażająca. A dla mnie, gdzie ja żyję z muzyki, jest to tak jakby jedyny mój dochód. Dlatego dla mnie było bardzo ciężko, ale stwierdziłam po prostu i wpadłam na pomysł, że skoro wszyscy sobie jakoś radzą w sieci i zawsze całe życie w większości odbywa się w sieci, no to może my też spróbujemy po prostu. I faktycznie zaczęliśmy grać koncerty online, gdzie naprawdę było dużo odbiorców. Zaczęliśmy zbierać jakieś tam pieniądze, no i coś tam się udało i w ten sposób po prostu przetrwaliśmy ten najgorszy okres, kiedy pozamykali nas w domu i nic nie było. Bo później wiadomo, już zaczęli troszkę otwierać, zaczęło być luźniej, no to wróciliśmy tak jakby na tory. Nigdy nie będzie to, co było na przykład rok temu, bo na przykład nie zagraliśmy ani jednego koncertu plenerowego dużego. Przeważnie teraz graliśmy w duetach i graliśmy koncerty, ale bardzo malutkie, kameralne i to tak to wyglądało przez ten czas. Ale ja jestem bardzo uparta i nawet w okresie takim robiłam wszystko, żeby móc śpiewać cały czas i działać. Bo ja nie usiedzę w domu, to ja już teraz.
Super.
Ja jestem hop do przodu.
Zespół Opium, gdzie teraz działacie, gdzie można was zobaczyć, jakie są wasze plany?
Zespół Opium teraz prężnie się rozwija, ponieważ nagraliśmy niedawno teledysk do naszego premierowego utworu Niebo, który już prawie uzyskał 20 tysięcy wyświetleń, co prawie w tydzień, co nas bardzo uszczęśliwiło. Bardzo dziękujemy wszystkim oczywiście oglądającym. A teraz wczoraj mieliśmy nagrania do następnego teledysku zespołu Opium właśnie, który wyjdzie za 2 miesiące około. Będą to latynoskie rytmy, coś innego.
Czy jakieś mniejsze koncerty, bardziej może nie plenerowe, ale gdzieś w jakichś klubach, gdzieś tam są jakieś plany?
Tak, cały czas gramy jeszcze po klubach, po knajpeczkach, ale teraz na przykład będziemy grać 20 września, ale tak daleko, bo we Wrocławiu aż. No, to...
Czy jakieś dalekosiężne plany ma zespół Opium albo sama Violka? <laughs> Czy ma jakieś plany dalekosiężne?
Nie, no wraz z zespołem Opium mamy dużo planów, ponieważ cały czas robimy utwory, cały czas nagrywamy, jak już nagramy, to robimy teledyski, także cały czas prężnie działamy do przodu.
I tak na koniec takie pytanie, które właściwie jest skierowane do młodych, utalentowanych osób. Osób, które gdzieś tam swoje talenty chowają w domu, chowają do szuflady.
Tak.
I co byś poradziła takiej bardzo utalentowanej młodej osobie, która pięknie śpiewa, która chciałaby pokazać się, ale się boi, boi się odrzucenia, boi się niezrozumienia i po prostu gdzieś tam ten strach przeszkadza takiej osobie wyjść z domu. No i potem wiadomo, lata płyną i gdzieś ten talent zanika, a potem po latach okazuje się, że no niestety zmarnowaliśmy życiową szansę. Co osoba taka jak ty, która przeszła swoje, która można powiedzieć, że jest kobietą sukcesu, radzi takim właśnie młodym osobom, które zaczynają, tak? Bo ty kiedyś też zaczynałaś.
Ja też kiedyś zaczynałam, tyle że u mnie wyglądało to trochę inaczej, bo ja od początku miałam pewność siebie jakąś w sobie, taką siłę, że bardzo chciałam być z ludźmi i na scenie czułam się jak ryba w wodzie. Jeżeli ktoś się tak nie czuje, każdy się kiedyś bał, słuchajcie, ale najważniejsze, żebyście się nie bali wyjść do ludzi, bo kiedyś to, co powiedziała właśnie Ania, bardzo mądre słowa zresztą, kiedyś będziecie żałować, że czegoś nie zrobiliście i uwierzcie mi, to jest pewne, że tak się stanie. Dlatego bardzo namawiam, żebyście wyszli do ludzi i pokazali swój talent. Teraz jest największa siła w internecie, więc zacznijcie od internetu, może tak powiem, nagrajcie coś na YouTube, po prostu dodajcie i zobaczcie, jaki będzie odzew. Nie zawsze to jest droga usłana różami, zwykle to nie jest droga usłana różami, ale ważne, żeby iść do przodu, żebyście robili swoje, zwłaszcza, że wiecie, że macie ten talent i dużo ludzi wam to potwierdza, żebyście wyszli do przodu i tak jakby nie przejmowali się tym, co mówią totalnie inni, tylko róbcie swoje, to jest najważniejsze. Róbcie swoje po prostu i wyjdźcie do tych ludzi i wyjdźcie z talentem, to jest najważniejsze.
Czyli wszystko to, co najlepsze jest po drugiej stronie strachu, prawda?
Dokładnie, o, no ja bym tego lepiej nie ujęła, no. <laughs> Lepiej bym tego nie powiedziała, dokładnie.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za to, że Byłaś dzisiaj z nami, że ciepłe słowa skierowałaś do wszystkich twoich fanów, bo jest ich bardzo, bardzo dużo. I mam nadzieję, że twoja determinacja, siła, odwaga po prostu zmotywuje tych wszystkich, którzy jeszcze się boją pokazać.
Ja tylko powiem, że kilka osób już zmotywowałam i dzisiaj widzę ich naprawdę efekty, które sama jestem zaskoczona, naprawdę. No, także myślę, że jak następni tak jakby też będą jak najbardziej chętni i będą robić też coś dla muzyki i wyjdą do ludzi. No i to tyle w sumie.
Także życzymy Wiolce i zespołowi Opium wszystkiego co najlepsze, rozwijania dalszych sukcesów, a także tego, żeby pandemia koronawirusa nie przeszkodziła im w realizacji planów, żebyśmy wreszcie mogli powiedzieć, że pandemia ustała i zobaczyć Wiolkę na największych scenach właściwie w całej Polsce.
Ja tylko chciałam jeszcze pozdrowić kogoś, mogę? No to pozdrawiam oczywiście zespół Opium, pozdrawiam wszystkich oglądających, pozdrawiam wszystkich moich fanów i pozdrawiam też mojego przyjaciela Kadobę. Proszę bardzo. I bardzo dziękuję za wywiad, Aniu. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dużo zdrówka.
My również pozdrawiamy Kamila Więdowskiego <laughs> i wszystkich naszych widzów. Do zobaczenia w następnym odcinku.